Dobra, to, to jest już część druga, bo mi się coś przypadkiem przestało nagrywać. Um, dobra, tu już chyba nic nie będzie fajnego, ciekawego takiego. Jak widzicie, same Lego. I jakiś zepsuty Joker.
Joker.
Joker. No, tu mamy jakiegoś takiego ludzika bez rąk. No i tak wyglądają wszystkie te... Oj, o, to jeszcze jedno. Wszystkie te ludziki. Hop. Jest ich cztery. Więc gdzieś je odłożę. Więc tu mamy taką fajną, no, wiecie, deskorolkę, która nie była przedstawiona do zestawu z ludźmi, tylko zestawu Kici Rożek. A dla kogo? To wam już powiem. Ym, to było przeznaczone dla... Ym, nie, chyba tego nie. Ym, dla niej. Tak, to dla niej było przeznaczone chyba. Chyba że był tu jeszcze ktoś trzeci, ale chyba nie. Nie wiem, już zapomniałam. Dobra. Tak, to było dla niej. Zobaczcie, jak ona fajnie się kręci z tym rogiem. No, tu już niczego ciekawego nie ma. I tak to wygląda. Będzie dużo sprzątania. A więc trzeba to teraz posprzątać. Ale oczywiście nie wszystkie rzeczy sprzątnę. O, fajne krzesełka. To zostawię. I w sumie to, to różowy, ale taką samą różową podłogę też zostawię. Dobra, to zostawiam. Usiądźcie na razie. <laughs> Dobra, tak ułożyłam. Dobra, wracam do Was, jak to sprzątnę.